Pytanie, co dzisiaj u ciebie, jak ty się czujesz? Widzę, że jesteś bardzo pogodny. Co robisz w Polsce?
No, teraz w Polsce to ja robię, przepraszam, nic, bo moja wiarygodność jako ochroniarza osobistego, ja tym zawodem się zajmowałem, nie wiem, ponad 10 lat, no jest totalnie zrujnowana. Tak właściwie to gdziekolwiek nie pójdę do pracy, to ktoś może się podrapać w głowę i powiedzieć: ej, to nie ty? I dalej sobie już dopiszę, prawda, historię. No, a w tym momencie nie robię nic, jest mi generalnie bardzo ciężko z tego powodu. No, tak właśnie się dzieje, jak niewiarygodne filmy powstają, no, w pewien sposób niewiarygodne, tak.
Pytanie, czy masz jakiś plan na siebie, co byś mógł teraz robić? Bo wiadomo, że z czegoś żyć trzeba.
Tak, na razie wróciłem odrobinę do sportu, trenuję, mam dietę, super, bardzo mi pomaga Antek. Myślimy, mamy tam jakieś, są jakieś wizje, są jakieś plany, ale z tym spokojnie, z czasem się dowiecie.